Dzisiaj zagramy w grę Memory. Zobaczycie, kto wygra. Banana, banana. Okej, zaczynamy. Pierwszy zaczyna tata świnka. Okej, ja sobie stanę tutaj. O, tutaj sobie stanę. Okej. To tutaj i to tutaj. Zobaczymy. O, Dipsy! Dipsy, o, Dipsy. I Nunu! Nunu. Niestety nie trafiłeś, tato świnko. Tak. Tak. To tutaj. I to tutaj. O. Po, po, po. I teletubisie wszystkie. Okej, zakrywamy. Tata świnka. To tutaj. Zobaczymy. Lala. Lala. Haha, lala. I to. O, Dipsy, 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 Dipsy. Gdzieś była Dipsy. Okej. To, Dipsy, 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 Dipsy była tutaj. Dipsy jest 1-0, banana. Okej. I to tutaj? Lala. Tutaj Lala. I Lala. Okej. 2-0. To tutaj. O, Tinky Winky. Tinky Winky, Tinky Winky. I to tutaj. O, po, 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 po. Po, po, po. Okej, nie trafiłeś, Minionek. Teraz ja, teraz ja. To. Tinky Winky było. Gdzie było Tinky Winky? Tutaj chyba. Jest Tinky Winky. Tinky Winky. 2-1. Teraz mam dalej szansę. To. O, całe teletubisie. Całe teletubisie, gdzie one były? Gdzieś to widziałem. Spróbujemy tu. O, po. P, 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 P. Cześć, tato. O, o, o. Okej.
To, o, no, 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 no. I tutaj no, no będzie. O, no, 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 no. What, what? I to tutaj? O, teletubisie, teletubisie, haha, ja wiem, gdzie tutaj. O, teletubisie, o, wygrałem. O, i o, wygrałem dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeden.
No trudno, no cóż. Przegrałem w tą grę, ale to nie znaczy, że jestem gorszy, bo kiedyś spróbujemy na pewno jeszcze raz, bo ja będę chciał rewanż.
No, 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 a co ty robisz? No, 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 no.